Witam serdecznie wszystkich. Jeszcze w szabat, siedemnasta trzydzieści, trzydzieści dwa chyba. U mnie jeszcze, jeszcze trwa szabat. Zdecydowałem się nagrać krótki filmik, dlatego że jestem pod wrażeniem trzygodzinnego filmu, starego filmu z dziewięćdziesiątego piątego roku na C D A znalazłem film pod tytułem Józef. Wiecie co? Powiem wam, że kocham te stare filmy yy, religijne, ale robione przez takich, no naprawdę yy, reżyserów czujących, czujących temat. To są ludzie, którzy yy, znaleźli w Biblii Boga, dobrego Boga, kochającego, czułego, czującego. I na podstawie tych biblijnych historii opisanych w Starym Testamencie yy, fabularyzują to, robią, robią filmy. I Józef w dwóch częściach, składający się z dwóch części. Film obejrzałem dzisiaj. Nie mogłem się oderwać od, od tego filmu. Powiem wam, że yy, przeżywałem go bardzo. Płakałem, śmiałem się, znowu płakałem ze wzruszenia. Dlaczego? Dlatego, że reżyser pokazał, pokazał dobrego Boga, który nawet potworne zło wykorzystał i obrócił w dobro. Na tyle, na ile jest w stanie, to on to robi. I zachęcam was, no najlepiej do czytania Biblii, do czytania ze zrozumieniem, do czytania takiego, żeby można było z tego wyciągnąć jakąś naukę dla siebie, jakieś wnioski. Ta historia, która opowiada o Józefie, jest zapisana w pierwszej księdze Mojżeszowej, w okolicach tam czterdziestego dziewiątego rozdziału. No wcześniej, to jest długa historia opisana tak bardzo, bardzo skrótowo, opisująca dzieje rodu Jakuba. Jakuba oszusta, który oszukał swojego brata, oszukał ojca. Chciał dobrze, ale wyszło źle. Zapłacił za to straszliwą cenę.
No i potem dwunastu synów Jakuba. Wiecie co? Powiem wam, że jak przyglądam się dzisiejszemu Izraelowi, który powinien być rodziną, tak jak w tych pierwszych księgach mojżeszowych jest Izrael jest opisany jako, jako rodzina, właśnie jako ten, ten ród, z którym Bóg wiązał plany, wiązał i związał te plany. Zrobił coś, coś naprawdę nie, nieprawdopodobnego, coś niebotycznego. Przekazał światu to, jakim jest Bogiem. Opowiedział to, jakim jest Bogiem. Natomiast co z tego zrobiono? Z Izraela zrobiono jakieś zjawisko dzisiaj, z dzisiejszego punktu widzenia, jak patrzę na Izrael, zjawisko kryminalne, pełne zboczeń. No w ogóle to wszystko takie chore i ludzie doszukują się jeszcze w tym Izraelu, doszukują się jakichś tam wartości. Wiecie co? Szukam i nie, nie mogę znaleźć. Nie mogę znaleźć, dlatego że to już nie ma nic wspólnego z tym rodem Jakuba, z Izaakiem czy z Abrahamem. Naprawdę to nie ma nic wspólnego. To jest, to jest jakiś wykwit, który szatan wykorzystuje po to, żeby, żeby Bogu dokuczyć, żeby, żeby go poniżyć, żeby go zohydzić w oczach, w oczach ludzi i aniołów. Na szczęście ludzie, którzy, których stać na głęboką refleksję, na zatrzymanie się nad pewnymi zjawiskami, ci ludzie są w stanie usłyszeć ten cichy głos. I pomimo, że Jezus się zastanawiał, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, jak przyjdzie, to powiem wam, że znajdzie wiarę na ziemi, jak przyjdzie. Będzie tutaj przynajmniej sto czterdzieści cztery tysiące, nie wiem, czy to jest dosłowna liczba, czy nie, to bez znaczenia, ale znajdzie tych, którzy zachowują Boże przykazania i mają wiarę Jezusa. Znajdzie Bóg takich, bo opisał to z punktu widzenia proroczego, opisał to w Księdze Objawienia, w Księdze Daniela. I, a ja tych ludzi spotykam. Dzwonicie do mnie, piszecie, rozmawiamy.
Ludzie, którzy byli w rozmaitych denominacjach, w rozmaitych jakichś układach, ludzie strasznie okaleczeni przez grzech, pomimo tego słyszą ten cichy głos i, i wybierają Boga za swojego Boga. Jejku, jakie to jest niesamowite. Ta historia Józefa pokazała mi, na co Boga stać, jak Bóg obraca zło w dobro. Pamiętam, jak Jakub miał sny, Józef miał sny. Śniło mu się, że dwanaście kłosów, snopów zboża kłaniało się przed, przed jego snopem. Później miał sen, gdzie słońce, księżyc i gwiazdy, wszystko to się kłaniało przed nim. I kiedy on opowiadał te sny, to oczywiście łącznie z Jakubem wszyscy byli na niego obrażeni, ale kiedy to się stało, kiedy Bóg uratował przez Józefa cały ród Izraela, czyli Jakuba, wtedy nagle wszyscy skojarzyli te punkty, te kropki się połączyły i oni zobaczyli, zobaczyli pięknego Boga i oddali Mu chwałę. Jakie to jest niesamowite, jak człowiek jest w stanie dostrzec Bożą dłoń nad sobą i widząc Boże prowadzenie, przychodzi w pokorze do Boga i mówi: Ojcze, Boże mój, jesteś tak niezwykły. Jak czytam psalmy, psalmy, na które kiedyś byłem ślepy i głuchy, kompletnie nie rozumiałem psalmów. Dla mnie to była jakaś taka poezja religijna, zupełnie coś, coś odjechanego. W tej chwili jak czytam psalmy, czy Dawida, czy Asafa, to nie mogę wyjść z podziwu, jak ten chłopak odnalazł Boga pod gołym niebem, wśród tych pustynnych rejonów. No wtedy to może nie była pustynia, ale odnalazł, odnalazł w ciszy i w samotności, odnalazł Boga, o którym pisze w swoich psalmach.
Tak, tak, tak to jest. Tak to właśnie jest. Jak człowiek się obudzi, obudzi się dla Chrystusa, to naprawdę nie potrzeba wielu słów. Pojawiają się myśli, pojawiają się obrazy i człowiek oddaje Bogu chwałę, a Bóg aż ma ściśnięte serce z radości, że, że kolejny człowiek się obudził, ocknął się i obudził. To jest takie rzadkie dzisiaj, ale mimo wszystko to ma miejsce. Te przebudzenia mają miejsce i, i jestem taki szczęśliwy, że tak wielu ludzi spotkam już po zakończeniu historii grzechu. Spotkam takie mnóstwo ludzi, którzy mieli podobne do moich doświadczenia i którzy się ocknęli, obudzili i powiedzieli: Boże, Boże, jaki Ty jesteś niesamowity. I spotkamy się wszyscy. To będzie piękne miejsce, to będzie piękny czas, gdzie będziemy wszyscy razem. O, kotek mój przyszedł tutaj. Kotek wychodzi sobie na dwór, co chwilę i co chwilę wraca, krąży, żyje swoim kocim życiem. A ja żyję sobie swoim, swoim leżącym życiem. Dzisiaj miałem zły dzień, zły dlatego, że taki byłem obolały. Wziąłem dwie, dwie tabletki Bunondol. To się nazywa, to są takie przeciwbólowe, silne, silne środki przeciwbólowe. Dość szybko działające, bo to się bierze pod język i, i rzeczywiście pomogło mi to. Trudny jest czas, kiedy, kiedy, kiedy boli, kiedy człowiek nie może sobie znaleźć miejsca czy pozycji. Ale chwalę Boga i dziękuję, że żyjemy dzisiaj w takich czasach, gdzie medycyna, yy, gdzie medycyna potrafi radzić sobie z bólem. Ból, który jest naprawdę dokuczliwy, potrafi radzić sobie.
Nauka i medycyna nie radzą sobie z, z lękiem przed nieistnieniem, ale na szczęście Bóg to wziął w swoje ręce i, i do ludzi dociera takimi kanałami, że klękajcie narody. Naprawdę Bóg jest niesamowity. Dociera do ludzi, do każdego, kto wzywa imienia Pańskiego, kto woła, Bóg przychodzi i objawia mu się w taki czy w inny sposób. Dobra, nie chcę się rozgadywać, bo chciałem się z wami tylko tym podzielić, tym, że oglądałem te dwa odcinki Józefa, starego, bardzo starego filmu, dziewięćdziesiąty piąty rok, to jest dwadzieścia pięć, trzydzieści prawie lat temu. Zrobiony przez Włochów. Ennio Morricone muzykę tam napisał. Fajni aktorzy. Naprawdę czu, czuli te role, w które się wcieli, wcielili i dobrze to zagrali. Przepraszam, jakąś czkawkę dostałem. Iwonka pojechała z Kasią nad morze. Chciały, chciały nad morze wyskoczyć i, i zobaczyć jeszcze. Po nabożeństwie wsiadły w samochód i pojechały do Wisełki. To jest takie nasze ulubione miejsce, gdzie trzeba przejść przez las półtora kilometra, żeby dotrzeć do morza. I to jest taki piękny marsz, piękny spacer. Ale już jak się dojdzie, to człowiek z radością zdejmuje buty i, i brodzi po, po brzegu tej, tej zimnej, ożywczej wody. Potem trzeba wrócić znowu półtora kilometra. No i, i osiemdziesiąt kilometrów przejechać, żeby wrócić do domu. Ale cieszę się, że, że Iwonka z Kasią wsiadły w auto i pojechały sobie i skorzystały z tego czasu. Okej, zostawiam was, kochani, z resztką szabatu, który odchodzi do wieczności. Zaczyna się kolejny tydzień, a mi dni mijają tak szybko. Jejku, niesamowicie. Dobra, nie będę, nie będę już wypełniał taką watą słowną tego czasu, bo to nie, nie w tym rzecz. Polecam, polecam dobre kino, dobre filmy. Czekam na Oppenheimera. Ostrzę sobie zęby na, na ten film. Podobno dobry jest. Zobaczymy.
I jest trochę takiego dobrego kina, ale w sumie niewiele tego jest. Reszta to jest taka produkcja, wiecie co, zabijacka, bezsensowna zupełnie. Dobrze, trzymajcie się, zostańcie z Bogiem i, i wiecie co, życzę wam, żebyście z tyłu głowy zawsze mieli ten, ten cichy głos, żebyście byli na stand-by'u, w tym stanie takiego wyczulenia i, i czuwania. I tak jak Paweł pisał, bez ustanku się módlcie. To nie chodzi o to, żeby, wiecie, co składać łapki i, i cały czas się modlić. To nie, nie, nie w tym, nie w tym rzecz. Swoje miejsce ma modlitwa taka, taka formalna, że tak powiem, gdzie ludzie klękają, czy, czy zamykają oczy i modlą się. Ale ja mówię tutaj o takiej modlitwie ustawicznej. To jest, to jest takie bez przerwy czuwanie i, i wsłuchiwanie się w ten cichy głos, który odzywa się czasami głośniej, czasami ciszej. Ale Bóg jest zawsze z tymi, którzy Go kochają, jest zawsze. Tego wam życzę. Wszystkiego dobrego. Hej, hej.